Witajcie, mózgi. Ja Gryplim.
A to pierwszy odcinek z serii poradników dotyczących pewnego moda, konkretnie moda na Pixelmony. <laughs> Moda na Pixelmony, Jezu, zabrzmiał jak moda na sukces. Nie moda na Pixelmony. Mniejsza o to, dobra, słuchajcie. E, dziś powiedzmy, mój skin też jest z, z dzisiejszym odcinkiem mocno związany, bo jest to odcinek powiedzmy halloweenowy, mimo tego, że Halloween się skończyło jakiś czas temu, było jakiś czas temu, parę dni temu, to powiedzmy, że to będzie odcinek halloweenowy z przedstawienia, znaczy z przedstawienia, z poradnika, jeżeli chodzi o tego moda, tak? Wiele osób pytało się mnie, jak zdobyć zombie Gyaradosa, tak? E, na przykład u Huntera w serii dałem mu kiedyś zadanko na zombie Gyaradosa, to raz. Dwa, na serwerze pokeblokowym, do którego oczywiście, z którego oczywiście nagrywam i do którego e, playlisty z tymi filmami wszystkimi z Pokeblocka macie link w opisie. E, tam też szpanowałem <laughs> zombie Gyaradosami i je sprzedawałem. Wiele osób w związku z tym pytało się mnie, jak je zdobyć i tutaj, jako że jest to halloweenowy odcinek, a ten Gyarados, którym szpanowałem, jest zombie, to stwierdziłem, że wam go przedstawię. Nie będzie to oczywiście jedyna rzecz, jaką w tym odcinku wam przedstawię. Drugą rzeczą, jaką przedstawię, jaką przedstawię wam w tym odcinku, będzie halloweenowy quest, który został dodany w Pixelmonach w wersji trzy trzy trzy, e, który jest moim zdaniem bardzo ciekawy i który, dzięki któremu można zdobyć Pokemona, którego nie da się w, zdobyć w żaden inny sposób niż e, poprzez tego questa właśnie. Nie da się go zespawnować, nigdzie nie występuje. Mówię, jedynym sposobem na zdobycie go jest wykonanie tego questa. No także lećmy z odcinkiem i tak, w pierwszej kolejności pokażę wam, e, jak zdobyć zombie Gyaradosa. Nie ma nic prostszego, naprawdę to jest bardzo prosta rzecz, czemu on ma level dziewiąty, a drugi ósmy. Źle wpisałem, mniejsza to, to nam nie przeszkodzi. Dobra, mamy przypadkowego Magikarpia. Tak, złapaliśmy sobie Magikarpia. O, proszę bardzo, Magikarp. O, złapię cię, jesteś mój, o proszę bardzo, proszę bardzo, dobra. I teraz pytanie, jak z niego zrobić zombie Gyaradosa. Otóż nie ma, to jest naprawdę bardzo prosta rzecz. Jedyne co trzeba zrobić, to wrzucić go do lawy, żeby zabrało mu to trochę życia. Matko Boska, to zaraz zginiesz, człowiek, yy, karpiu jeden ty. Yy, I wrzucić go do wody oczywiście po to, żeby się nie palił, tak? Ja tu sobie pokę healnę tego, ee, tego Magikarpia. I już na ten moment widać, że jego wygląd się zmienił na taką zdechłą rybę, nie? Którą zazwyczaj spuszcza się w kiblu, no to ja go sobie zatrzymam i, <laughs> i go wyekspię. Tą zgniłą, z, zabitą, nieżywą, bądź jakkolwiek się ją nazwie inaczej, rybę, levelujemy do poziomu dwudziestego, czyli do poziomu, na którym Magikarp normalnie ewoluuje w Gyaradosa.
Ten pan ewoluuje. No szybciej, panie, panie, pan ewoluuj. E, no i co? I to będzie tyle, tak? To jest tyle, jeżeli chodzi o zdobycie zombie Gyaradosa. Nieważne, czy e, wyleczycie tego Magikarpia w momencie, kiedy już będzie zombie. Nieważne, czy wyleczycie Gyaradosa w momencie, kiedy już będzie zombie. Nieważne, co z nim zrobicie, e, on i tak cały czas będzie e, tym zombie. No mówię, nieważne co zrobicie, i tak go nie odzombicie, powiedzmy w ten sposób. Em, no. No i Zombie Gyarados właśnie prezentuje się w ten sposób. Moim zdaniem bardzo fajny e, taki easter egg mm, ze strony twórców tego moda. I teraz tak. Trzymam tutaj w party po lewej, o tu, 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 gdzie wyskakują te napisy teraz. Trzymam w party po lewej jeszcze jednego Magikarpia, z tym, że to jest Magikarp Shiny. Shiny, czyli po prostu ze zmienionymi kolorkami, tak, tak powiedzmy specjalny i e, mimo tego wszyscy się ja- rajcują, bo, bo shiny, bo i tak, bo, bo specjalny. I tutaj pojawia się pytanie wielokrotnie, pojawiało się pytanie w moją stronę, czy z Shiny Magikarpia, czy z Shiny Gyaradosa da się zrobić zombie Gyaradosa. No więc no nie będę tutaj się pruł, tylko po prostu zróbmy to samo co z tamtym panem i zobaczymy, czy, czy się da, tak? No, myk, myk, myk. No i niestety, tak jak widzicie, ten Magikarp swojej... E... Czekajcie, tylko chwilę. E... Będzie chwilę. Ojej, ojej, oj. O. No, teraz będzie ok. No i ten Magikarp swojej, swojego wyglądu nie zmienił, jeszcze tak na wszelki wypadek level, ewoluuj, ewoluujmy go, żeby zobaczyć, czy, e, czy może jako Gyarados nie będzie zombie, zombie shiny. E, no panie pan, ewoluuj szybciej. Mm, No, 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 migusiem! Jestem ciekaw w ogóle, bardzo jestem ciekaw, jak ta seria się przyjmie. Mam nadzieję, że, że was zaciekawi ta seria. Bo e, Pixelmon mają sobie bardzo dużo ciekawych rzeczy, które po prostu e, z tego, co odkryłem, mógłbym już po prostu poprzedstawiać, tak? Mogłoby co was zaciekawić, no. Także no, tak jak widać, ten Gyarados, mimo tego, że jest czerwony, nie jest zombiem. Tak jak poproszę bardzo, ten pan. Pan czy pani? Pan właściwie. Pan i pani. No, no to tak, także, także, także tak się zdobywa um, pana zombie Gyaradosa. E, w razie gdyby ktoś miał jeszcze jakieś preten-, pretensje, pytanie, jak zro-, jak zdobyć zombie Gyaradosa, e, możecie podesłać mu ten filmik, ten filmik, który właśnie oglądacie, e, tak jak robiliście to na Pokeblocku z fil-, z moim filmikiem, gdzie zdobyć flya i surfa, co jest dla mnie naprawdę mega zaskoczeniem i s-, no to, to, to pło! Jesteście niesamowici, to trzeba wam przyznać. A zresztą kto inny, jaki inny gość, który ma dwieście subskrypcji, może się pochwalić aktywnością pod filmami, którą, której nie powstydziłby się i gość mający tysiąc subów. To jest dla mnie naprawdę masakra. E, wielkie dzięki jeszcze raz i no, jedziemy dalej. Kolejną rzeczą, którą wam przedstawię, jest Halloweenowy Quest. Halloween, Halloweenowy Quest dodany w wersji Pixelmon w trzy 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 to jest wersja na wers-, to jest wersja Minecrafta jeden siedem dziesięć, tak, o to mi chodziło, za takie chwilowe zawieszenie. Eee, no i tak, tutaj mamy teleport do teleportów, taki, oj, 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 zbugowałem się, tu chyba jakiś Pokemon stoi w takim razie. Tak? Tak, którego ja nie widzę, mniejsza o niego. Spory jest. Dzięki, że mnie bugujesz. Naprawdę, dzięki, że mnie bugujesz. Ominiemy go w ten sposób. Teraz tutaj mam takie dwa małe, seksowne guziczki. Takie prawie, że jak. No, prawie, że jak, nieważne. <laughs> Głupi jestem. Ehm, te dwa guziczki. Kurde bladeń! Nie buguj mnie. E, teleportują nas do dwóch miejscówek, które sobie przygotowałem. Jedna miejscówka jest to taka. Czemu jest w ogóle dzień? Powinna być noc. W końcu Halloween, nie? Musi być taki klimacik. E, teleportuje nas tutaj do miejscówki, którą przygotowałem sobie wcześniej jako mm, miejsce do zrespienia halloweenowego N P C-a, który dano tego halloweenowego questa. No wleź tu, człowieku. No. Teraz tak. Tego N P C-a nie zaspawnujecie żadnym, nie wiem, jajkiem czy czymkolwiek tego typu, tak jak jest to w normalnym Minecrafcie. Czy nie wiem, czy nie znajdziecie go w wioskach. Tego N P C-a, jedzie karetka. Dzięki, naprawdę. Tego N P C-a, jedyny, jedyny sposób na zrespienie go, e, jedynym sposobem na zrespienie go jest komenda Halloween, tak jak widzicie tutaj w prawym dolnym rogu. E, nie wiem, czy pokazuję to palcem, nieważne. E, <laughs> wpisujecie tą komendę, komendę i pokazuje wam się taki Haunter, taki zombie, właściwie nie wiem jak go nazwać, ale taki halloweenowy Haunter, o może ujmijmy to w ten sposób. Klikacie na tego pana prawym przyciskiem myszy. Żeby wypełnić tego halloweenowego questa, potrzebujecie dać tamtemu N P C-owemu hunterowi, dać itemy, które zwą się gemami, gemami, tak jak już powiedziałem wcześniej. Jakkolwiek się to nie czyta, wyglądają te itemki w sposób taki jak, czekajcie, już tylko wszystkie je zrobię e, i już wam pokazuję.
Wyglądają te wszystkie e, gemy, gemy w ten sposób. Są to takie kryształy. One w normalnych Pokemonach, o ile się nie mylę, a o ile się, jeżeli się mylę, to to wytnę, <laughs> e, odpowiadają za zwiększenie ataków, za zwiększenie siły ataków danego typu. Dany gem, załóżmy, nie wiem, Steel, Steel Gem odpowiada za zwiększenie siły typów, <laughs> siły ataków typu stalowego. Normalnie na mapie respią się e, nowe budynki. Nowe budynki, w których znajdują się pokechesty. E, z tym, że nie są to zwykłe pokechesty. Te pokechesty są to... Mm, czekajcie, jeszcze to pokażę. Pokechest to jest to, tak? To jest ten taki pokeball. E, tamte pokebole, tamte pokechesty nie przypominają e, zwykłych pokebali. Wy-, wyglądają w ten oto sposób. Są to takie stojące, tak jak tamte pokechesty, pokebale o takiej teksturze. Są to G S Balle. I klikając prawym przyciskiem myszy na tego G S Balla, wypada, wypada wam coś takiego jak właśnie, e, gem. Z tym, że gemy wypadające z tamtych G S Balli nazywają się Hallowed Gemami. Jak widzicie, ja tu mam wszystkie, e, nie mam żadnego z tych, e, gemów, żaden z tych gemów nie nazywa się Hallowed Gemem, nie ma w nazwie Hallowed. E, co nie zmienia faktu, że takiego, te wszystkie, mm, gemy wszystkich tych typów, czekajcie, sobie tylko, musicie dać temu hunterowi, on wtedy da wam jedną rzecz, jedno, jedno, jedną taką, mm, jedną rzecz, konkretnie jajko, jajko Pokemona, tak jak wcześniej nadmieniłem, Pokemona, którego nie da się normalnie zdobyć w grze, e, poza tym questem. Także słuchajcie, ja tu się w tym momencie przenoszę, e, na survival, na normalny survivalowy świat, żeby pokazać wam, jak wyglądają te budynki. Pokażę wam kilka przykładów. I co stanie się w momencie, kiedy damy te wszystkie gemy temu, em, temu hunterowi. Jesteśmy aktualnie na świecie super płaskim, innym świecie niż tamten. E, przeniosłem się tutaj specjalnie, żeby pokazać wam te właśnie, e, budynki, które dodaje mod, które dodaje mod, w których znajdują się te właśnie G S Balle, e, poke, właściwie G S Chesty, tak to się powinno nazywać? Nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie, tutaj znajduje się, e, ta przykładowa, powiedzmy, świątynia, tak, przykładowy budynek, w którym znajduje się, tak jak już widzicie tutaj, G S Ball, G S Chest, jakkolwiek by się to nie nazywało. Także może po prostu wejdźmy tutaj i pokażę wam co i jak. Tak jak powiedziałem wcześniej, proszę bardzo, tutaj widzicie ten G, leży tutaj ten G S Chest właściwie, zobaczymy. Chest. Ach, nie da się tego zdobyć. Niestety, nawet na G M-ie.
W każdym razie, to jest ten G S Chest. Klikając na niego prawym przyciskiem myszy, działa on normalnie tak jak... Um, działa on normalnie jak normalny Poke Chest. Klikając na niego prawym przyciskiem myszy, wypadają e, gemy, gemy, o których wcześniej mówiłem. Tylko spójrzcie, że tamten gem, czekajcie jeszcze tylko pokażę. Mm, to jest psychiczny, tak. Spójrzcie. I jeden, i drugi gem teoretycznie niczym się od siebie nie różnią, tak? Różnią się tylko nazwą. Każdy Hallowed Gem jest w innym, w innym budynku. Każdy typ Hallowed Gema jest w innym budynku. Ten budynek na przykład jest przyporządkowany do Hallowed Gemu, Gema e, typu psychicznego, tak jak tutaj możecie zobaczyć. Tak jak powiedziałem wcześniej, każdy typ gemu ma przyporządkowany do siebie, no to to nie patrzcie, to się tam, to ja coś tam próbowałem, tak. Um, każdy typ gemu ma inny, inną świątynię, powiedzmy, tak, inny budynek przyporządkowany mu. Ten, jak możecie się już domyślić, po na przykład liściach, po drewnie czy czymkolwiek tego typu, bądź po prostu po zielonym kolorze. E, w tym budynku znajduje się gem typu roślinnego. E, link do ściągnięcia tego moda jest podany w opisie. Oczywiście możecie sobie ściągnąć i sami poszukać na własną rękę, jak wyglądają pozostałe, że tak powiem, świątynie, e, budynki odpowiadające innym typom gemów. E, a ja teraz szybciutko przeniosę się do tamtego centrum Pokemon, przygotuję się i pokażę wam, jak wypełnić tego questa halloweenowego. Tak jak powiedziałem, znajdujemy się w centrum Pokemon. E, spójrzcie, tu sobie, ja tu sobie już przygotowałem wszystkie gemy, które będą potrzebne do wypełnienia tego questa, czyli po prostu wszystkie gemy, tak? Wszystkie gemy łącznie każdego typu. Tutaj przekazuję te dwa Hallowed gemy, które zdobyłem wcześniej, które znalazłem wcześniej, a reszta to są zwykłe gemy. I tak jak widzieliście wcześniej, rozpimy sobie tego N P C-a, proszę bardzo. Potem jak daliśmy wszystkie, wszystkie te gemy, ten pan dał nam coś, coś takiego. To jest jajko, tak? Ja jeszcze może pokrótce wytłumaczę, co to jest jajko. <laughs> Może nie, <laughs> też głupio zabrzmiało, może nie co to jest jajko, a jak, na czym polega jajko w Pokemonach, jak się je wykluwa i tak dalej, i tak dalej. W Pokemonach, zarówno zwykłych, jak i w tych tutaj Pixelmonach, jajko wykluwa się w, tak, w sposób następujący. Konkretnie musicie po prostu chodzić, chodzić, chodzić i po wypełnieniu, po odbębnieniu, że tak powiem, danej liczby kroków e, naszej postaci, to jajko się wykluje. Z racji takiej, że jajko to wykluwa się dosyć długo, Ja nie będę zanudzał tutaj was i zajmował sobie niepotrzebnie miejsca na dysku, tylko po prostu odbębnię te wszystkie kroki i w momencie, kiedy jajko mi się wykluje, wznowię nagrywanie i pokażę wam co i jak dalej. Dobra, tak jak widzicie, w tym momencie zatrzymałem, znaczy zatrzymałem, wznowiłem nagrywanie, bo pojawił się na czacie pewien komunikat. Eee, komunikat mówiący nam o tym, mówiący właściwie, <laughs> nieważne, mówiący o tym, e, ogólnie powiem, że wykluło nam się jajeczko. I teraz tak, widzicie w lewym rogu, po lewej stronie ekranu, co to za Pokemon. Widzicie jakąś dziwną sylwetkę, której bardzo możliwe, że nie znacie, bo do tej pory w Pixelmonach jej nie było. Uwaga, chwila prawdy. Tak wygląda ten Pokemon. Jest to Misdreavus, tak jak możecie prze-, przeczytać z niku. E, tego Pokemona, proszę bardzo, już wam pokazuję, nie można normalnie zdobyć za pomocą żadnej innej komendy. Mm, Pokespawn, Miss... Klikam to, bo nic się nie dzieje. Misdreavus. Nie ma takiego Pokemona. Dobrze wpisałem? Dobrze wpisałem. Widzicie? Teraz spróbuję sobie pokegiwnąć. Misdreavus. I takiego Pokemona też pokazuję, że nie ma. Także ten Pokemon jest możliwy do zdobycia tylko i wyłącznie poprzez tego questa, którego wam przed sekundą, właściwie przed sekundą, przed sekundą u was. U mnie to zajęło z jakąś godzinkę wykluwanie go, ale to nieważne. Ehm, no. Także tak wygląda Misdreavus. Jeszcze podpowiem tylko jedną rzecz. Misdreavus jest z drugiej generacji Pokemonem. Pokemonem tylko i wyłącznie z typem duszym. E, ma umiejętność Levitate. I tak jak teoretycznie, em, tak jak teoretycznie w Pokemonach ten Pokemon ma ewolucję i ewoluuje poprzez danie mu Dawnstone'a, Dawnstone'a, czy jakkolwiek inaczej się to czyta. E, tak w tym tutaj w Pixelmonach nie ma takiego... Nie, czekaj, to nie było Dawnstone, tylko Duskstone'a. A Duskstone'a niestety nie ma. Ten Pokemon nie ma tutaj ewolucji, co nie zmienia faktu, że moim zdaniem bardzo warto jest... Bardzo warto, że moim zdaniem warto jest go trenować. Staty może nie ma oszałamiających stat. Ma czterysta dziewięćdziesiąt pięć statystyk ogólnie, totala, tak? Um, słabości jedyne jakie ma to jest e, słabość na typ duszy, i, znaczy duchowy, e, i słabość na typ ciemności. Także no, jest zupełnie odporny, uwaga, na typ ziemny dzięki ability Levitate.
Poznaje dużą rozpiętość, dużą paletę e, typów ataków. Może poznać zarówno, tak jak, czekajcie, już pokazuję. Tak jak widzicie, poznaje typu, ataki typu normalnego. Growl nie jest tutaj jednym przykładem. Growl co prawda jest atakiem statusowym, ale poznaje w przyszłości atak o nazwie Perish Song, który w przeciągu trzech tur, jeżeli Pokemon przeciwnika nie zostanie zmieniony, zabija go na hita. Tak, schodzi, to jest atak one hit K O. Poznaje ataki psychiczne, mimo tego, że jest duchem. Poznaje ataki typu Ghost, e, jakimi są to na przykład Confuse Ray, Hex i tym podobne, Shadow Ball też. Um, także ta paleta, nawet, nawet ataki kamienne, jakim jest Power Gem. Szczerze powiedziawszy, w normalnej grze nie wiem, czy poznaje Power Gema ten Pokemon. Musiałbym to sprawdzić na Bulbapedii, ale tutaj ten atak poznaje, także no. Pokemon jak najbardziej eventowy, to trzeba, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. No i myślę, że warty treningu, warty treningu, chociażby zaszpanowanie na jakimkolwiek serwerze, który będzie postawiony, w, jeżeli chodzi o Pixelmony, na wersji Pixelmona jeden siedem dziesięć, zakładając, że wliczana będzie wersja Pixelmonów trzy kropka trzy kropka trzy. To będzie tyle, jeżeli chodzi o ten pierwszy odcinek. Jeżeli filmik z nowej serii się spodobał, możecie machnąć łapkę w górę. Możecie napisać o tym w komentarzu i pamiętajcie o tym, że ja mam tylko co prawda dwustu subskrybentów, aczkolwiek tej liczby wszystkich, inaczej, wszystkich i tak nie mogę zapamiętać, także jeżeli e, chcecie, żebym, nie wiem, w przyszłości was pamiętał, na przykład, na przykład, tak jak, nie wiem, e, tak jak, pamię-, tak jak pamiętam w tym momencie swoich obecnych e, widzów, którzy się udzielają w komentarzach, tak jak Razerka, którego pozdrawiam oczywiście. <laughs> E, Razerka, nie wiem, innych, których w tym momencie nie przytoczę, co prawda. Jakoś tak mi wyleciało z głowy, ale, ale pamiętam was, pamiętam was i to dosyć sporą ilość. Także mówię, możecie pisać komentarze, żebym was zapamiętywał. E, możecie subnąć. Także mówię, jeżeli chcecie następne odcinki z tej serii, w której będę zajmował się już takimi może bardziej technicznymi sprawami, może nie do końca, napiszcie ten komentarz, że chcecie więcej, że się wam podoba. Także no, ja się będę z wami żegnał. Żegnał, Boże, żegnał. <laughs> Na razie i cześć.